You better turn up.
Ojej, jej, ciu! Co tu się dzieje? Halo? Czym ja ci mogę pomóc? O co mnie prosisz? Pluszusiu. Plusiusiu. Plusiusiu. Prosisz, masażyk byś chciał. Ok. A ty, misiu, o coś mnie prosisz? Też o coś prosisz. Ojejku! Czy ja też mogę mieć tak wygodnie jak ty? A, i jeszcze jesteś zmęczony. Nie, no jasne, całą noc spałeś, cały dzień spałeś, tak. I jesteś zmęczony. Powiedziałabym, że jeszcze był na czymś na sy, ale nie mogę. Bo on źle reaguje na to słowo. Prawda, misiolku? Piękny jesteś, ktoś ci to dzisiaj mówił? Ty też jesteś piękny. O, tak ładniej wyglądasz. Dzień dobry. No, to teraz ja się witam. O, teraz jest idealnie. <laughs> Teraz ja się witam, siemka, witajcie w nowym vlogu. Witam was we wtorek. Ja wiem, ja wiem. Dlaczego się w weekend nie odzywałam? Kurczę, nie pamiętam. Plushi, pamiętasz, co my robiliśmy w weekend? Nie wiem. Wczoraj też się nie odzywałam, bo e, po prostu nie było kiedy, no i w końcu dzisiaj się z wami witam. E, byłam też wczoraj e, w... O, to wam pokażę. Czekajcie. Okej, jestem. Ojejku, przepraszam, czy ja coś źle zrobiłam? Przepraszam. Byłam wczoraj we Wrocławiu zobaczyć tam, czy jest coś nowego z kolekcji jesiennej, bo słuchajcie, wy nawet nie wiecie, ile wy się mnie pytacie, jak często pytacie się mnie to, kiedy będzie haul, a ja myślę, ja nawet na zakupach nie byłam, jaki haul. Więc poszłam zobaczyć, jeszcze jest za mało rzeczy, żeby nagrywać ten taki kolejny film z serii, co jest nowego w sklepach. Misiu, chodź, pokażesz się wszystkim, jak będziesz o tu. Widzisz? Też jest wygodnie. Nie. Nie ma jeszcze zbyt dużo tych rzeczy takich jesiennych, żeby nagrać ten film taki, co jest nowego w sklepach, więc nic nie nagrałam. Kupiłam sobie, o właśnie kupiłam tą koszulkę. Patrzcie. Aha, teraz wy sobie wszyscy pójdziecie ode mnie. Kupiłam sobie tą koszulkę, ona jest z Bershki, robiłam live'a i dużo osób się pytało, skąd ona jest, więc informuję, tutaj po prostu macie jakby A C D C, ale to jest myszka Miki.
Więc sobie kupiłam tą koszulkę, kupiłam jeszcze... O, sukienkę jeszcze kupiłam, zapomniałam, że kupiłam sukienkę i kupiłam jeszcze bluzkę, ale to jeszcze wiecie. Nie będę wam pokazywać, no bo chcę wam to pokazać w haulu. Ale byłam jeszcze w Rossmannie i w Hebe i chcę wam pokazać, co kupiłam. Tak, w sumie w Rossmannie to kupiłam tylko, a nie, nie tylko, ale kupiłam mojej mamie te pomadki, bo były na tej promce minus pięćdziesiąt procent. O, w sumie mogę, o, tak jest lepsze światło. Więc chciałam kupić jeszcze um, kosmetyki do tego filmu, e, gdzie testuję całą markę Bell, bo widziałam, że chcecie tą markę Bell. Ale moja wewnętrzna cebula nie pozwala mi kupić tych produktów na, w pełnej cenie, więc liczyłam na to, że na tej promocji w Rossmannie będzie minus pięćdziesiąt procent, a że zmienili te warunki, to słuchajcie, tu z Bell praktycznie nic nie jest przecenione, więc nic nie kupiłam. Nie wiem, poczekam, aż jednak będzie gdzieś jakaś promka, może w Hebe. I kupiłam jeszcze takie kapsułki z Isany Hydro, dlatego że ostatnio testowałam in jeden krem i on mnie bardzo mocno wysuszył i mam tutaj takie dwa placki. Czytałam też, że możliwe, że to jest po prostu uczulenie na coś, na jakiś taki właśnie produkt, składnik w kremach, więc teraz na maksa odżywiam skórę jak tylko mogę. I właśnie pamiętam, że kiedyś miałam te kapsułki z Isany i że w ogóle to jest cały czas, wydaje mi się, że to jest taki hit hit, więc sobie wzięłam tą Hydro, plus też mam pomysł jeszcze na jeden film. Ja w ogóle uwielbiam takie, wiecie, wymyślać takie nowe filmy, więc kupiłam to. To kupiłam w Hebe, to jest nawilżająca maseczka do twarzy z aloesem z marki Herbal Care. I kupiłam też jeszcze maseczkę w Biedrze, czajcie to w Biedrze. To jest Bee Beauty, botaniczna świeżość aloesu, łagodząca maseczka do twarzy i ma w miarę krótki skład. Miał, miała najkrótszy skład z tego wszystkiego, z czego na pierwszym miejscu jest sok z aloesu. Czyli to naprawdę jest sok z aloesu, a nie, że na ostatnim miejscu. Więc e, jestem ciekawa, jak ona się sprawdzi, tym bardziej, że ona kosztowała dwa złote, a macie tutaj dwie maseczki. E, no i kupiłam jeszcze maskę do twarzy z... Ta, do twarzy, no pozdro, tu albo miała pryszczy. E, maskę do włosów z Garniera, to jest Garnier Fructis i to jest wygładzająca maska e, Macadamia Hair Food. I to jest maska, którą właśnie polecała mi Ania Suchecka, pozdrawiam. E, to jest moja fryzjerka, u której właśnie ostatnio byłam i właśnie mi mówiła, że ta maska jest genialna i żebym sobie kupiła i ją spróbowała, więc w końcu ją znalazłam, bo podobno ciężko jest ją znaleźć i faktycznie w Rossmannie jej nie widziałam. Wcześniej w Hebe też byłam i też jej nie widziałam, ale teraz weszłam i ona była pomieszana razem z chyba maskami papaja, więc one kolorystycznie są do siebie podobne i może wtedy też była, a nie zauważyłam. A teraz wydaje mi się, że jeszcze były na promce, więc po prostu wzięłam ją, no i zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Jeszcze jej nie używałam, więc jak użyję, to dam, dam Wam znać. I kupiłam jeszcze jedną maskę, którą już wczoraj użyłam. No i to w sumie tyle.
Co kupiłam, ale pomyślałam, że właśnie włączę kamerę i sobie troszeczkę do Was pogadam, dlatego że nagrałam już dzisiaj jeden film. Chciałam nagrywać jeszcze jeden, ale w sumie z, na MsDoncellity zostały mi w sumie takie same filmy albo modowe, których nie jestem w stanie dzisiaj nagrać, bo na przykład mam zapisane try on haul jesienny. Nie kupiłam jeszcze nic zbytnio jesiennego, bo znowu kupiłam letnie rzeczy. Albo na przykład taki film, gdzie potrzebuję Alana. Alan jest w pracy, więc chyba po prostu siądę do kompa i zacznę montować, bo mam naprawdę sporo takich filmów. Ale najpierw zrobię sobie brokuły z szynką i z serem. To jest mój plan, ale nie wiem, czy jest ser. Szynka jest na pewno, brokuły też są, ale czy jest ser? Zaraz sprawdzę. Widzicie ten highlight? By the way. To jest e, rozświetlacz nowy z marki Affect. E, on się nazywa Las Vegas. Dostałam też ten drugi. Ale jak byliście na live'ie, pozdrawiam, pozdra, pozdrawiam, pozdrawiam osoby z live'a, to wiecie, co się z nim stało. I z moim dywanem, i z moją bluzką, i z moim biurkiem. No. Nie będę, nie muszę chyba więcej mówić. Nie plusi? Ty widziałeś to? Co nie? Widziałeś to, co się stało z moim rozświetlaczem? Pluszuś? Czy ty to widziałeś, ja się pytam. Patrzcie na to. Ej. A. Czy jest tu jakiś piesek, który jest głodny? O, mamy misia. Pluś, pluś, ale poczekaj, poczekaj. Siad, siad. I chciałbyś coś zjeść, bo jesteś głodny? To biegnij! Teraz ja mam ci dać. Karmę masz w misce. Tu masz te dziwne rzeczy. I dalej byś coś chciał jeść? Tak. Dobra, muszę iść coś znaleźć. Może ogóreczka. Kto lubi ogórka? A wiecie, że ja w ogóle uczę misia, yy, żeby zrobił daj głos, bo on jest... Dobra, on jest szczekliwy, ale może potem, bo pluszak mnie nie prosi. Jedzonko byś chciał? Dobra, zobaczcie, co udało mi się zrobić. I mam tutaj brokuły, kukurydzę, paprykę, szynkę i ser, czyli to, co było w lodówce. Teraz czekam, aż ten ser się roztopi i będę jeść. Dzień dobry, mamy dzisiaj środę. Właśnie jestem po treningu. Robię sobie białko i będę iść na paznokcie, bo mam dosyć w ogóle późno dzisiaj, więc z Alanem też się spotkam po paznokciach. On teraz też będzie szedł na siłownię, więc się akurat miniemy. Ale właśnie zrobiłam sobie trening, wcześniej siedziałam na chacie i zmontowałam film. Czekajcie, bo tutaj teraz bawię się w małego chomika.
Chciałabym się pochwalić, iż nie kupuję już butelek, to znaczy wód w butelce plastikowej, tylko proszę bardzo, noszę ze sobą. To jest jak coś z New Looka, ale to już jest stare, więc nie wiem, czy to jeszcze będzie. Jak widzicie, staram się różne rzeczy eliminować, żeby być trochę lepszą dla środowiska. Oczywiście, że wszystkiego nie um, usunę, ale jak coś mogę, no to czemu nie? Tak samo jak Alan chce brać jakieś reklamówki w sklepie, to na niego krzyczę. On już się na mnie złości, bo Alan jeszcze nie jest dokładnie na tym samym <laughs> etapie, um, co ja. Jeszcze uważa, że przesadzam. No ale kurczę, po co mi reklamówka do warzyw? No powiedzcie mi, po co? Tak samo ostatnio właśnie byliśmy w sklepie i specjalnie wzięłam y, tą taką, wiecie, tą jedną, nie jednorazówkę, właśnie te takie te reklamówki, te torby y, płócienne i Alan był w szoku, bo on zapomniał i chciał już brać. A ja mówię, a nie, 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 nie. Dobra. To lecę teraz na paznokcie. Chowam shaker. Jakby co. <clears throat> Olimp. Białeczko też Olimp. Mam jeszcze trochę wody, więc ją wypiję. I lecę na nowe paznokcie. Jeszcze nie wiem, co będę robić, ale mam nadzieję, że zaraz coś fajnego wymyślę. A i jeszcze jedna rzecz, póki pamiętam, to propsy dla City Fit, bo właśnie tą wodę, którą mam w tej butelce, biorę sobie zawsze. Tutaj jest, macie takie, zobaczcie, miejsce. O tam. Macie tutaj miejsce, gdzie macie wodę filtrowaną, więc nie musicie brać jej ze sobą, bo tutaj macie. W McFicie czegoś takiego nie ma, więc wtedy trzeba by było już brać w domu wodę, ale tutaj jest idealnie, więc ja sobie zawsze nalewam, jak y, przychodzę. No i jest git. Okej, wróciłam już z paznokci. Mam już też jakąś tam częściową pielęgnację nałożoną, ale zaraz będę używać jeszcze czegoś. No ale najpierw paznokcie. Tak wyglądają moje nowe paznokietki. Dosyć takie bezpieczne, tak mi się wydaje, ale w sumie takiego koloru jeszcze nigdy nie miałam, bardzo mi się podobają. I to jest po prostu taki bardzo jasny różo-beż z tym takim paskiem i to wszystko jest w macie. A teraz będę właśnie nakładać, słuchajcie, te kapsułki, bo robię sobie tą kurację nawilżającą z Isany. Jak widzicie, wczoraj pierwszy raz użyłam, dzisiaj używam drugi raz. Ale to, co mnie zdziwiło, to to, że tak naprawdę wcale dużo tego produktu tutaj nie ma. Wydaje mi się, bo ja pamiętam, że ja jak jeszcze byłam ym, nastolatką, chciałam powiedzieć dzieckiem, ale no nie, bez przesady, to ja kiedyś sobie tę ym, tą kurację kupiłam i y, wydawało mi się, że albo, no nie wiem, twarz mi urosła, albo co, ale y, wydawało mi się, że tego produktu było dużo więcej, chyba że po prostu moja skóra pije tego aż tyle, że tak na pewno z Isany używałam.
Dzieckiem. Kojarzę też. To na pewno było z tego?
No, więc sobie nakładam na szyję też i zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Całe szczęście nie mam tutaj już tego... Aha, bo nawet nie wiem, czy wam mówiłam. W jakimś filmie na pewno gdzieś mówiłam, ale nie wiem, kiedy to się pojawi, bo ja ogólnie ja jestem dziś y, ostatnią maszynką do robienia filmów. Y, I tu miałam takie suche placki, wydaje mi się, że od kremu z Glam Glow Good in Bed. Y, I próbowałam to jakoś uratować. Czy ty jakkolwiek mógłbyś szanować mój, moje miejsce do nagrywania?
To jest vlog.
Vlog, ale ludzie chcieliby mnie słyszeć.
To jest życie.
Teraz ludzie wszyscy wiedzą, że albo kupiłeś piwo, ale nie jest to, nie jest to piwo, to są Monstery. Więc bez obaw, nie pijemy alkoholu.
Nie wiem, Monster.
Pijemy Monster.
Proszę, skończyłem.
No, ale dziękuję. E, ale właśnie... A, no. I miałam te takie suche placki. E, zaczęłam się przykładać bardziej do tego nawilżenia i wydaje mi się, że jest już dużo lepiej, że tych placków już tak bardzo nie widać, więc jestem e, no chyba zadowolona. Użyłam też paru innych nowych kosmetyków, ale to z czasem wszystko. Zobaczymy właśnie, jak też to, jak moja skóra będzie wyglądała po całej tej kuracji. I w ogóle, słuchajcie, ja wam chciałam powiedzieć, że ja wczoraj o dwudziestej trzeciej stwierdziłam, że ja sobie posprzątam w łazience, kos-, kosme-, ym, w łazience kosmetyki. E, I wyrzuciłam tyle rzeczy, tyle rzeczy miałam przeterminowanych i to jeszcze bardziej utwierdza mnie w tym fakcie, że ja nie powinnam już kompletnie nic kupować e, i chcę zużyć to, co mam. Może nie będę wam pokazywać, e, albo pokazać wam to? Mogę wam pokazać. Pierwsza, zobaczcie moją łazienkę. Alan powiedział i ostatni, ale no jak zobaczycie, to też...
Umrzecie.
No nie przesadzaj. Nie, jest funkcjonalna. Tyle. Dobra, i zrobiłam sobie tutaj właśnie taką e, półkę tylko i wyłącznie na maski, więc jak możecie zobaczyć, mam spory problem. E, I to nie są jeszcze wszystkie maski, bo ja właśnie wczoraj to robiłam o tej dwudziestej trzeciej, skończyłam e, przed pierwszą, więc e, nie wrzuciłam jeszcze innych masek, które mam w innych pokojach. E, To jest tylko to, co miałam w łazience. No i właśnie tutaj mam takie maski oczyszczające. Testuję też właśnie ten nowy produkt, w sumie nie, dla mnie on jest nowy. To jest ten The Ordinary, ten um, peeling wampirzy czy coś takiego, z kwasami A H A i B H A. I tu mam właśnie inne różne maski oczyszczające. Tutaj mam bardziej właśnie takie maski odżywcze, nawilżające, czyli takie, wiecie, właśnie idealne po tych maskach.
E, tu mam takie miniaturki, tu mam maski na noc, a tam z tyłu mam to, co zużyłam, żeby później było do projektu Denko. No i tak to właśnie wygląda. Zobaczcie, jaki mam piękny porządek. Wyrzuciłam też sporo rzeczy, które już po prostu były przeterminowane. I muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo miłe uczucie, kiedy wchodzicie do łazienki i ona nie jest zawalona kosmetykami. Alanie, czy się zgadzasz ze mną?
Tak.
Czy jesteś szczęśliwy, że zrobiłam porządek?
Tak.
Chciałbyś, żebym dalej sprzątała, nie?
Tak.
Chciałbyś, żebym jeszcze posprzątała sobie w Narni?
Tam się już nie da posprzątać.
<laughs> To już nie ma nadziei.
Tam nie wejdziesz.
Nie, ale słuchajcie, jak będę, będziemy się kiedyś tam przeprowadzać za dwadzieścia lat tym tempem, to zrobię chyba taki osobny vlog z takiego czyszczenia tego wszystkiego, no bo wiecie, jak się zawsze przeprowadzacie, no to chcecie wziąć jak najmniej rzeczy, więc wtedy też pewnie zrobię takie konkretne porządki z tymi kosmetykami, ale też właśnie dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlatego, że może zainspiruję Was do posprzątania też w Waszych kosmetykach, bo naprawdę to motywuje do używania tych rzeczy. Ja mam po prostu raz taką fazę na zużywanie produktów, więc jak na przykład widzę, że jakiś produkt już się prawie kończy, ja go od razu wrzucam do tego projektu Denko i staram się te produkty zużywać i po prostu nie marnować ich. No, więc wiecie, eko i te sprawy. Alan kręci głową. Dlaczego kręcisz głową?
Bo mnie kark bolał, musiałem
Ta, jaha. Ale jeszcze coś miałam mówić, ale zapomniałam. No, a propos tego zużywania kosmetyków, właśnie jestem na stronie i zastanawiam się, którą maskę kupić. Bo mam mało masek, ale tak teraz serio, w ogóle ostatnio, jak mnie oglądacie od dawna, to wiecie, że ja mam ogólnie takie fazy. Prawda, Alanie?
Tak.
Tak.
Tego się nie da ukryć.
<laughs> Mam fazy. Raz, ja tylko interesuję się modą. Potem mam inną fazę. Ja tylko interesuję się kosmetykami. Potem mam inną fazę. Ja tylko interesuję się pielęgnacją. W tym momencie jestem w tej fazie...
Jeszcze teraz czasami masz interesowanie się nowymi pieskami.
Nie, to jest moja faza przez całe życie. Ale nie, chodzi mi właśnie tylko o fazy na temat, um, wiecie, tych takich beauty rzeczy. Bo jeżeli chodzi o trening, no to cały czas mam jakby tą samą zajawkę, a właśnie jeżeli chodzi o te, wiecie, moda, kosmetyki i tak dalej, to no mam takie fazy, że raz nic kompletnie z ciuchów nie kupuję, tylko kosmetyki, a teraz w ogóle mam taką, taki, taki moment, że jestem bardzo zainteresowana pielęgnacją, bardzo dużo rzeczy oglądam na YouTubie na temat pielęgnacji i nie mam czegoś takiego, że teraz nagle wszystko kupuję. Mam taką ochotę, mam otwartych dziesięć zakładek z różnymi produktami, ale chcę po pierwsze zużywać te kosmetyki, które które mam, ale też chciałabym sobie zrobić taką pielęgnację, taką bazę. Taką bazę, do której będę mogła zawsze wracać i będę miała pewność, że jeżeli coś się dzieje z moją skórą, wrócę, wrócę do tych kosmetyków i y, ta skóra mi się naprawi na nowo. No bo jak wiecie, no z racji mojej pracy, zawodu, nazywajcie to jak chcecie, y, jestem skłonna do testowania wielu rzeczy. Tak, tak naprawdę cały czas czegoś nowego używam, a chciałabym mieć właśnie coś takiego, do czego zawsze będę mogła wrócić, więc szukam takich kosmetyków, zobaczymy, co mi się tutaj uda znaleźć. Staram się też sprawdzać składy, więc tutaj teraz troszeczkę więcej sprawdzam w tym aspekcie. No i zobaczymy. Jestem podekscytowana, w żadnym stopniu nie uważam się za eksperta i tak dalej, ale to jest coś, co po prostu sprawia mi przyjemność. Więc jak niektórzy oglądają seriale, tak ja siedzę i oglądam filmy o pielęgnacji. I wszyscy są szczęśliwi. Ale w międzyczasie też oczywiście pracuję. Dzisiaj zmontowałam trzy filmy, więc też sporo. Bo zazwyczaj montuję tak jeden film yy, dziennie, ewentualnie dwa. Dzisiaj zmontowałam trzy, więc jestem zadowolona. W ogóle też już jest dosyć późno, bo jest dwudziesta druga dwadzieścia. Ale jest ok. Co nie? Chcesz coś powiedzieć? Cieszysz się na piątkowy koncert Tymka, Sariusa i e, Kartki? Czy y, cieszysz się, że teraz cały czas się puszczam Sariusa? W ogóle słyszeliście nowe piosenki Sariusa? Co to będzie? Czemu mówisz nie? Ale on woli Tymka niż Sariusa. E, ale słyszeliście nowe piosenki Sariusa? Polecam. Bardzo fajne. E, bo Alan mówi, że one są zbyt takie smętne. Ale mi się podobają. Nie uważam, żeby były smętne. No, to taka moja pogadanka wieczorna. Widzimy się jutro. Sorry za to, co się dzieje na tej kanapie, ale patrzcie na to. Co tu, ojejciu, co tu się dzieje? Pieski spały. I nie mają zamiaru tego zmieniać. Tutaj kanapa jest, yy, kanapa, kołdra jest, bo Alan jak zwykle nastawił sobie budzik z przemyśleniem, że wstanie. Nigdy tak się nie dzieje, yy, a ja jestem bardzo czuła na takie rzeczy. I się obudziłam i nie mogłam zasnąć, więc przyszłam spać z plusiaczkiem. Plusi spaliśmy razem, no nie? Pamiętasz, jak razem spaliśmy? Dzisiaj? Oj, ten języczek, o ja cię języczek ci wyszedł. Widzisz to? Jak można być tak cute pieskiem? Powiedz! A czy ty masz języczek na wierzchu? Eee, misiu. Gdzie masz języczek? Gdzie masz języczek? Co? No, a ja właśnie skończyłam e, nagrywać. Nagrałam e, podsumowanie testu podkładu i nagrałam ulubieńców, bo w końcu przyszedł czas, dlatego że już trzy miesiące minęły e, i to jest w ogóle ta koszulka, jak będziecie się pytać, ona jest z Bershki, z nowej kolekcji. Kupiłam ją właśnie w tym tygodniu.
E, tak wygląda mój make-up. Dzisiaj stwierdziłam, że chcę coś takiego lekkiego, dlatego że właśnie ja już raz tych ulubieńców nagrywałam, ale bardzo nie podobało mi się to, jak wyglądał mój makijaż i w ogóle jakoś byłam taka zmulona w tym filmie, więc stwierdziłam, że nagram go jeszcze raz. Więc dzisiaj wybrałam już coś takiego bardziej lekkiego i też strasznie długo zajęło mi usiądnie, usiądnięcie, no tak, e, zabranie się za nagrywanie filmu, bo mamy już e, piętnastą, a ja dopiero nagrałam to, ale wcześniej jeszcze pracowałam nad filmem na Fit Couple, bo słuchajcie, e, dzisiaj, czyli jak oglądacie ten film, już jest, e, na Fit Couple wrzuciłam film na temat celulitu i mówię w tym filmie o tym, e, jak powstaje celulit, czyli co może robicie źle, że ten celulit macie. I jest tam kilka też metod, chyba jakoś sześć, na temat um, odnośnie jak zlikwidować ten celulit, jak go zmniejszyć, więc jeżeli jesteście ciekawi, a wydaje mi się, że to w sumie jest taki dosyć fajny temat i wydaje mi się, że też fajnie go zrobiłam, więc zapraszam Was na kanał Fit Couple, albo wpiszcie sobie po prostu celulit Fit Couple na wyszukiwarce na YouTubie, to Wam powinno to wyskoczyć. Jestem ciekawa też, co o tym myślicie, więc ten film się pojawił właśnie już pół godziny temu, więc chcę... Ile razem powiem więc? Chcę poczytać komentarze, to odezwę się potem. Jesteśmy już po treningu, tutaj mamy Alana i zaraz, słuchajcie, idziemy do domu. Co prawda jest godzina dwudziesta druga, po dwudziestej drugiej, ale wiesz, że zaraz mamy spa time. Ja teraz Alana namówiłam do tego, żeby razem ze mną robił maseczki. I zaraz idziemy. Ale chciałam Wam pokazać tą nową kolekcję Gym Glamour we współpracy z Maritą.
Bądź.
Ona jeszcze nie jest dostępna, ale ja już teraz cały czas w niej trenuję, w sumie bardziej w staniku i w tej koszulce, która jest genialna. Ale dzisiaj miałam pierwszy raz na sobie też leginsy i chciałam właśnie pokazać, jak to wygląda. I zobaczcie, ta, ta bluzka. Ja mam ją w ogóle w rozmiarze M. I jeżeli jesteście mojej postury, to bardziej polecałabym Wam S-kę, bo jeżeli jeszcze jesteście moi, mojego wzrostu, to to czasami zaczyna mi lecieć przez to, że mam właśnie ten większy rozmiar.
Ja mam L. Nawet pasuje, nie jest źle. Tutaj muszę mocno.
Przecież to, co ci się tutaj zawinęło ci się?
Bo ja chciałem zawinąć, ale no.
A, że ty chciałeś mieć coś takiego.
No weź mi zawin, żeby.
<laughs> Przestań.
L-ka jest dobra.
I te koszulki są dostępne, będą dostępne w trzech kolorach: czarny, szary i różowy. No i tak ona wygląda i to, o co mi chodzi przede wszystkim w tej koszulce, babe, odsłoń, bo potrzebuję białego tła. Zobaczcie, jakie, jak ona pięknie podkreśla talię i tutaj ona jest tak zrobiona, że możecie ją zawiązać od przodu albo właśnie od tyłu. Ja ją zawsze wiążę od tyłu. No i tak właśnie wygląda tył.
No i pod spodem mam stanik. Pokazać wam stanik? Pokażę wam stanik, czekajcie. Sorry, że tak się rozbieram. Ale tak właśnie wygląda stanik. On jest w rozmiarze S. Tył wygląda tak. I ja mam tą wersję kolorystyczną. Czekajcie, nie wiem, czy tutaj tak dobrze zobaczycie. O, o, taką. Czyli to jest taka burgundowa. Mega wygląda. Ten kolor właśnie mi się najbardziej spodobał, więc poprosiłam właśnie o tą wersję kolorystyczną. Jeszcze podoba mi się ten e, fioletowy. Tak, chyba bym powiedziała, że te dwa najbardziej.
Taki intensywny, jasny fiolet?
Taki jasny fiolet, no taki, taki lili, liliowy, chyba tak.
No, mi się też podoba.
E, I leginsy mam w rozmiarze S, czyli to jest mój rozmiar taki, jaki mam w leginsach ombre i w bezszwowych, niemelanżowych ze starszej kolekcji, a stanik klasycznie to jest S K. No i tu właśnie macie jeszcze taką ym, wstawkę, więc ten stanik jest trochę dłuższy. No i co prawda to jeszcze nie jest dostępne, ale jak tam chcecie coś wcześniej zamówić, to pamiętajcie, że cały czas jest ten kod y, aktywny, czyli fit don't dziesięć. Jak tam chcecie robić zakupy, to polecam, y, bo ja jestem mega zadowolona. No i też y, te leginsy, one mają całkowicie inny materiał niż te inne bezszwo-, bezszwowe. One są dużo bardziej sztywne, dlatego że one tutaj też mają już takie typowe dziurki i ten materiał musi być sztywniejszy, żeby te dziurki się utrzymały, ale myślę, że jeszcze więcej Wam o nich powiem. Myślę, że na Instagramie, jak będzie bliżej tego, żeby ta kolekcja wyszła. Ja też sobie trochę w nich dłużej poćwiczę, bo to był mój pierwszy trening w nich, ale na razie stanik i tą koszulkę mega polecam. Dobra, Alanie, zbieramy się, idziemy na spa time! Czemu się nie cieszysz? Będziesz miał ładną twarz. Zrobiłam Alanowi ostatnio maskę, mogę już powiedzieć? Dziękuję.
Tak, możesz.
Maskę z The Body Shop. Nie, teraz będzie, że jestem wredna. Nie jestem wredna, Alan jest wredny.
A,
<laughs> Maskę z The Body Shop, tą oczyszczającą. Tylko którą?
nie wiem, ale nie mam tłustej skóry.
Białą. Białą, tą, czyli tą um, z ryżem, czyli ginseng, coś takiego. I potem ci nałożyłam maskę też z The Body Shop, tą acai. I Alan jest bardzo zadowolony, więc jeżeli macie tłuste cery, polecasz?
Tak, oui, oui, oui. Tak, już nie mam tłustej skóry aż tak.
Tak, więc dzisiaj też będziemy robić czyszczonko. Ja sobie zapuszczę kwasy. Alan się jeszcze kwasów boi, więc jeszcze nie będę mu wrzucać kwas na twarz, ale następnym razem.
Czwartek chyba. Ten?
Co, za mało masz rąk?
Mam dwie.
A po co ci, to czemu nie masz więcej?
No coś mi wypadnie.
Mógłbyś... Nie, nic ci nie wypadnie, jest git. Ja, ja niosę koszulkę, słuchaj.
Przepraszam.
Nie, nie przesadzajmy. Muszę tutaj kolorki wyłączyć. Za trzy, dwa, jeden będzie niebiesko.
Git. To idziemy na chatę.
Nie do końca.
Okej, dzień dobry, mamy piątek. Ja skończyłam nagrywać film na fit couple z odpowiedziami na wasze pytania i pomyślałam też, że będę już kończyć tego vloga, dlatego że już go montowałam i mam dosyć sporo materiału, plus jak pójdziemy na ten koncert, mówiłam, że idę na koncert? Chyba mówiłam, mówiłam, to wrócimy, bo w ogóle ja nie, ja nie wiem, czy, dla kogo oni robią te koncerty, czy dla jakichś młodych ludzi. Bo słuchajcie, Sarius jest chyba o wpół do pierwszej. Normalnie ludzie o tej godzinie już śpią. Więc ja, stara, muszę iść na ten koncert. No nie muszę, ale chcę. I nie wiem, o której wrócimy. I właśnie <laughs> idziemy w ogóle na te koncerty o dwudziestej. Kartki jest o dwudziestej drugiej czterdzieści, więc pójdziemy gdzieś na dwudziestą drugą. No ale co za tym idzie? Muszę ten film zmontować, vloga, muszę zmontować go przed jeszcze pójściem, dlatego że jak wrócimy, to w ogóle w sobotę rano my jedziemy do Żar. Więc nie miałabym kiedy tego zrobić, nie wiem w ogóle, jak my wstaniemy, ale no właśnie dlatego chciałabym się już z wami pożegnać, więc to, co nagram, jeżeli coś nagram na tym koncercie, będzie w następnym vlogu. I mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Widzimy się w poniedziałek. No i to chyba tyle. Dzięki, pa!